Jak wiecie, uwielbiam słodycze i dostałem troszeczkę słodyczy od firmy Mark, Łukasz Kiezik. Bardzo serdeczne dzięki. No to są w szczególności kamyczki najlepsze, jakie jadłem w życiu. Rodzice mi kupili na targu, smakowały mi niesamowicie i postanowiłem, że napiszę do pana Łukasza. Naprawdę jest rewelacyjny smak. Pozdrawiam serdecznie właściciela firmy. No i zachęcam Was, bo naprawdę jest świetne, świetne słodycze. Cześć, z tej strony Janek, jesteś na kanale ZyjZpasji. Mój kamper już jest praktycznie gotowy, zostało kilka pierdółek do zainstalowania i zaczynam podróż życia, kierunek Włochy. Zapraszam do oglądania odcinka, pierwszego odcinka z wyprawy moim nowym kamperem. Dobrze, zaczynam sobie tu uładzać. Płyn do mycia rąk, płyn do zmywania, kosmetyki. Wiecie co? Muszę się przespać, bo byłem u dentysty i otworzona buzia przez 2 godziny. Jestem dość zmęczony. Bardzo serdecznie pozdrawiam panie dentystki i teraz się zdrzemnę i potem dalej z busem działam. Wstałem, dalej ogarniam i wjeżdża sękacz w czekoladzie. Tutaj no logistyka ciężka. Płyny, żeby było blisko zlewu. Na przyprawy już nie miałem miejsca, także przyprawy są pomieszane z kosmetykami. Tutaj cukier, suplementy, a tutaj zostawiłem herbata, kawa, mleko, witaminy i szklankę biorę jedną taką bardzo fajna z podwójną ścianką do kawki porannej. A z drugiej strony tu mam pudełeczko, tutaj, tutaj, latarki, jakieś pierdoły. To jest świetne na komary. Zerowy pobór prądu, a działa genialnie. No i tutaj dałem termometr. Teraz w aucie 21 stopni. Już włączyłem lodówkę. Muszę aplikację ściągnąć, bo już nie pamiętam, jak tam ustawić na tryb low. Tak czy inaczej jest eko. No i powoli, pomału ja sobie biorę elektrykę, jakieś kabelki do ładowania. Ok, już praktycznie jestem spakowany. Jeszcze taki mały akcent, co by motywacja podczas wyjazdu nie odchodziła. Ok, za parę godzin wyjeżdżam. Jeszcze dałem radę linę tutaj. No co by mi było tutaj po prostu ładnie w przestrzeni sypialnej. Dobrze, mamy ranek kolejnego dnia. Lodówka działała praktycznie jakieś 20 godzin.
Wkurza mnie, bo sama zmieniła temperaturę na 1 stopień. <laughs> Nie wiedzieć czemu, no mniejsza z tym. Ładuję detektor, ogarniam tutaj i wyjeżdżam. A to jestem po rozmowie z firmą z piecykiem i piecyk na gwarancji wraca do sklepu. Dobra, detektor jeszcze się ładuje. Tutaj ta lampka w nocy świeci. Ten wyświetlacz LCD mimo wszystko świeci, dlatego postanowiłem zrobić jeszcze na szybko włącznik. Zaraz wiercę otwór otwornicą. Tutaj gdzieś w tym miejscu. Bardzo delikatnie z odkurzaczem zobaczymy. Ok, tak na szybko, ale jak widzicie działa. Teraz przedostać się przez Warszawę. Wyruszyłem, kochani. Pogoda na jazdę jest świetna, naprawdę jest 28 marca teraz. No i w Polsce jest bardzo, bardzo ciepło, także trochę pada, ale takie przelotne opady, no trasa idealna. I pierwsze szybkie przemyślenia a propos jazdy Ducato. Przejechałem dokładnie, już wam powiem, 236 km, w ogóle nic nie czuję. Tak jak w Doblo jechałem mniej więcej 150-200 i musiałem robić przerwę ze zmęczenia, troszkę niewygodnie i tak dalej, i tak dalej. To tutaj czuję, że 300-350 to nie będzie żadnego problemu. Siedzi się komfortowo, silnik nie przeszkadza tak bardzo, bo wygłuszyłem dodatkowo przed wyjazdem jeszcze maskę, także jest bajka. Po 250 km czas na postój i jakiś posiłek trzeba ugotować. Beczkę sprawdziłem, się nie urwała. Lodówka śmiga, prądu full i pięknie, dobra. Co by tu zjeść? A ja wiem dokładnie, patrzcie jaki boczek i jajka. Pyk. Nie jest to pierwsze odpalenie kuchenki, ale pierwsze na wyjeździe. Ale idealnie ten wyciąg działa podczas gotowania. Ekstra. No i oficjalnie pierwszy posiłek w nowym kamperze. I fajnie, przez to okno nikt mnie praktycznie nie widzi, a ja widzę wszystko. Ale się ładnie zrobiło. Mam jakieś 170 km do granicy z Czechami i jazda! Za chwilkę będę w Wodzisławie Śląskim, Wodzisławiu Śląskim i tam Biedronka i ostatnie tankowanie. Było ostatnie tankowanie, ostatnie mycie szyby i teraz 6,6 km do Biedronki. Ostatnie zakupy w Biedronce zrobione i 822 km do Grado.
Już prawie, prawie dojechałem do miejsca, gdzie jest mój sąsiad Łukasz, z którym będziemy podróżować na dwa kampery. Odległość. Przejadę 736 i mam 23, czyli zrobię 750 km dzisiaj. Zużycie średnie paliwa 9,1 litra. Jestem mega zadowolony. Biegi zmieniałem przy 2000, 2200 obrotów. No i na drogach szybkiego ruchu na autostradzie w Polsce to jechałem między 100 a 120 na godzinę i dynamicznie jeżdżę, tak jak mi widzowie podpowiedzieli, którzy jeżdżą dieslami, żeby nie zapchać DPF-a. Także tutaj wynik jak dla mnie to jest naprawdę mega, mega spoko, bo myślałem, że koło 9 to by było w ogóle, no nie wierzyłem w taki wynik, że 700 kilo doszło załadunku i mimo wszystko przy dynamicznej jeździe udaje się utrzymać te 9,1, aczkolwiek przez pierwsze 400 km średnia była 10 litrów, dopiero potem spadła. Zużycie chwilowe to już nie. Prędkość średnia 73 na godzinę. Czas podróży równe 10 godzin. No i dobra, zaraz dojeżdżam na miejsce. Dobrze, dojechałem ledwo żywy. Jeżeli chodzi o rzeczy, tylko ten jeden nożyk spadł. Tutaj z przestrzeni, tu zainstalowałem taką lampkę. Przesunęły się wody i ta torba. A tak system energetyczny i beczka żyje. Wszystko żyje.
Patrzę, stoi taki wóz, patrzę. A on otwarty, mówię, podejdę, przywitam się, zobaczę, co za turysta tu przyjechał.
Turysta, detektorysta. Dzień dobry.
Dzień dobry, Janku.
<laughs>
Mówiłem? Cóż za niespodzianka.
Siemaneczko.
Siemaneczko, piąteczka, bracie. Witam.
A to jest, moi drodzy, owczarek niemiecki Illinois.
To pamiętam, kurczę.
<laughs> Tak. Belgijski Malinois. Ale powiedziałem na początku niemiecki Illinois, jak pierwszy raz tą nazwę skumałem, no. Otwierając rano drzwi, taki widok. Łukasz tutaj spał, znalazł świetną miejscówkę. No i tutaj jest rzeczka, jak jakiś taki kanał. Nikt nas nie niepokoił. Fantastycznie. Pogoda piękna, solary ładują. Kawka, śniadanko i lecimy w trasę. Dobra, przygotowałem kawki dla siebie i dla sąsiada i robię nam śniadanko. Jajecznicę na boczku.
Boczek powolutku podsmażam i czas na szybki trening, chociaż bicepsów przed śniadankiem. No i właśnie po to było warto zasuwać. Jeszcze jedna ważna rzecz. O! Jak teraz coś jecie, to życzę oczywiście smacznego. Na bułeczkę dorzucam troszeczkę oleju lnianego, co by zdrowo było. A, pytaliście o zbiornik, zapomniałem pokazać w odcinku prezentującym kampera. Zamontowany na takie pasy z ocynkowanej stali. Tutaj jest kranik spustowy. No i tak się prezentuje. Dobra, a po śniadaniu weźmiemy sobie od pana Łukasza troszkę kamyczków na osłodę. No to moi drodzy, lecimy dalej. Kierunek Grado. Zobaczmy, jak odpali po takiej trasie. Oleju nie zżarł w ogóle. Ideolo. Łukasz gotowy? Lecimy. 517 km, będziemy o 19. Dzisiaj ma nie padać, także pogoda na trasę bardzo, bardzo dobra. Przede mną jedzie kamper za, myślę, ćwierć miliona, może 300 tysięcy z Niemiec. A czy radość z van life'u ma większą ode mnie? Nie przypuszczam.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Chwilowy postój gdzieś na Węgrzech i szybki spacer zaraz będzie. A nie, byłeś. <laughs> Na spacerek?
Może tutaj chodźmy.
Dobra.
Kamerkę wezmę.
Natura 2000 Terulet. Ależ mi się nieprawdopodobnie podoba ten samochód. Jedzie się jak w bajce. Po chwilowym postoju mamy 370 km do celu. Powiedz mi, dziewce moje, czemu smutne łocka twoje? Czy cię mama strofowała, że się ze mną zadawała? Niedawno temu wjechaliśmy do Słowenii. Generalnie jedziemy sobie bezpłatnymi drogami, nigdzie nam się nie spieszy, a oszczędność jest tak naprawdę w przypadku busa to sama winieta na Słowenii 180 zł, także spora oszczędność. Piękna ta Słowenia i Ducato dobrze się spisuje na tych wąskich zakrętach, po 10 stopni czasami jest wzniesienie, no i w górach spokojnie na trójeczce daje radę. Słoweński korek i 268 km zostało. Ciepło się zrobiło, włączyłem klimę i działa, wszystko śmiga. Pierwszy raz w życiu jeżdżę samochodem z klimą i naprawdę jest, no, naprawdę przyjemnie.
Na tista 2406 omejitve.
Gaz po 0,84 euro, diesel po euro 52. A tak wygląda karetka na Słowenii, a tak policja. Ostatnie tankowanie przed Włochami, bo bardzo fajna cena, euro 52 za litr diesla. I wydaje mi się, że jakby jest zgodność stacji, jeżeli chodzi o ceny paliw, bo ten 1527 widziałem chyba na 10 stacjach po drodze. I nawet patrząc po 4,3 złotego za 1 euro, to mamy cenę podobną jak w Polsce. Przy głównej trasie na chwilę stanęliśmy coś zjeść. Także jedzonko, kolejny raz w aucie. W sumie rzadko kiedy biorę, wypijam dwie kawy dziennie, no ale teraz jakoś czuję, że na te ostatnie 200 km myślę, że taką nie za mocną warto jeszcze walnąć. A na obiad mamy taki kawał boczku pieczonego, mama mi upiekła przed wyjazdem, i jedną bułeczkę, także taką kanapkę wetnę. No powiem wam, nie tylko wam, mama to jeden z najlepszych boczków, jaki w życiu jadłem. Także drodzy widzowie, smacznego życzę ze Słowenii. I tak patrzę, 20, dzisiaj 9 marca, 13 kwietnia w zeszłym roku wyjechałem Doblo, a teraz 2 tygodnie wcześniej Ducato.
Nawet nie wiecie, co czuję, jak bardzo się cieszę. Na beczka przetrwała te góry, pagórki, zakręty, hamowania, przyspieszenia. Co prawda jeszcze dorobiłem taką belkę przed wyjazdem, no ale trzyma się, nie przecieka, także jest git. Okej, dojechaliśmy. Trochę jakiś muszek wleciało, także uruchomiłem takie cudo. Jak mucha do tego albo komar dotknie, to od razu ginie. Rozpakowałem pompkę Siflo. Tutaj zrobiłem sobie taki uchwyt. Wziąłem oczywiście z domu. Ten sam, co mam tutaj, jest świetny. I wejście na zapalniczkę. Kostki Wago, wszystko miałem przygotowane, bo już nie zdążyłem przed wyjazdem tego zrobić. Tutaj załapane. No i po prostu podgrzewam w garnku wodę, 5 litrów, wkładam pompkę, wkładam do swojej stacji Allpowers i pompka pompuje wodę do tego elementu, ale zaworem puszczam ile chcę, a i nie tyle ile chce pompka, bo ta pompka ma przepustowość ile? 12 litrów na minutę, także dość sporo. Żeby Wam zobrazować, to ta pompka ma większą przepustowość niż tamta pompka, która jest no dużo mocniejsza, ta ciśnieniowa. Także moi drodzy, oficjalnie włoska przygoda rozpoczęta. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!